Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby zastanowić się nad ukrytymi szczegółami Biblii? Istnieją pytania, które na pierwszy rzut oka wydają się trywialne, ale gdy zgłębiamy ich treść, odkrywamy, że kryją w sobie zaskakujące przesłania. Dzisiaj zajmiemy się jednym z tych pytań. Kto zmarł pierwszy, Adam czy Ewa? Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to tylko kwestia historycznej ciekawostki, ale w rzeczywistości stawką jest coś znacznie większego, niż się wydaje. Chodzi o ludzką naturę, grzech, śmiertelność i co najważniejsze, o odkupienie. Biblia jasno mówi o śmierci Adama, lecz milczy na temat śmierci Ewy. Dlaczego? Czy ten pozornie nieistotny szczegół może skrywać głębszą wiadomość? Wiemy, że Bóg skazał ludzkość na śmierć po upadku w Edenie. W pocie czoła będziesz spożywał chleb, aż wrócisz do ziemi, z której zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Księga Rodzaju 3:19. To stwierdzenie nie dotyczyło jedynie Adama i Ewy, lecz całej ludzkości. Jeśli więc śmierć jest nieunikniona, dlaczego Biblia nie podaje szczegółów dotyczących końca Ewy? Przygotuj się, bo to, co dzisiaj odkryjesz, może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na historię człowieka, stworzenie i przeznaczenie ludzkości. Aby zrozumieć los Adama i Ewy, musimy najpierw cofnąć się do początku, do momentu, w którym człowiek został stworzony bezpośrednio przez Boga. Według Biblii powstanie Adama było wyjątkowym aktem, dowodem boskiej mocy. Bóg nie tylko powołał go do istnienia, ale także uformował go własnymi rękami, kształtując z prochu ziemi i tchnąc w jego nozdrza tchnienie życia. Wtedy Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, i człowiek stał się istotą żywą. Księga Rodzaju 2:7. Adam został stworzony, aby panować nad ziemią i dbać o Eden, ale brakowało mu towarzystwa. Sam Bóg uznał, że nie jest dobrze, aby człowiek był sam. Dlatego wyjął jedno z jego żeber i stworzył Ewę, jego towarzyszkę, ustanawiając tym samym pierwszą więź międzyludzką. Wtedy Pan Bóg zesłał na Adama głęboki sen i gdy ten spał, wyjął jedno z jego żeber i zamknął ciało na jego miejsce. Księga Rodzaju 2:21. Gdy Adam po raz pierwszy ujrzał Ewę, jego słowa odzwierciedlały wielkość tego boskiego aktu. Ta dopiero jest kością z moich kości i ciałem z mego ciała. Księga Rodzaju 2:23. W tym momencie Adam i Ewa żyli w doskonałej harmonii, w świecie bez śmierci, bez bólu i bez grzechu. Bóg dał im pełną swobodę w ogrodzie Eden, pozostawiając jednak jedno wyraźne ostrzeżenie.
Z każdego drzewa ogrodu możesz jeść do woli, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy z niego spożyjesz, na pewno umrzesz. Księga Rodzaju 2, 16, 17. Życie w Edenie było doskonałe. Nie było chorób, cierpienia ani rozłąki między Stwórcą a jego dziełem. Jednak ta harmonia miała wkrótce zostać zburzona. Adam i Ewa nie byli świadomi, że ich nieposłuszeństwo nie tylko odmieni ich los, ale także wpłynie na całą ludzkość. Słowa Boga były jasne. Jeśli złamią nakaz, śmierć wkroczy na świat. Ale czy rzeczywiście rozumieli, czym jest śmierć? W tamtym czasie nie było jej jeszcze na ziemi. Tu pojawia się kluczowe pytanie. Skoro Bóg ostrzegł ich, że umrą, czy miało to nastąpić natychmiast, czy istniał jakiś ukryty proces? Z tym pytaniem przechodzimy do kolejnego rozdziału, gdzie wszystko miało się zmienić na zawsze. Upadek i wprowadzenie śmierci. Wąż, podstępny i przebiegły, wkroczył na scenę z jednym celem – zaszczepić w Ewie wątpliwości i skłonić ją do złamania boskiego zakazu. Czy na pewno Bóg powiedział: nie wolno wam jeść owoców z żadnego drzewa w ogrodzie? Księga Rodzaju 3:1. Ewa, ufna, ale także ciekawa, odpowiedziała: możemy spożywać owoce z drzew ogrodu, lecz o owocu drzewa, które jest w środku ogrodu, Bóg powiedział: nie wolno wam z niego jeść ani go dotykać, abyście nie umarli. Księga Rodzaju 3, 2, 3. Wtedy wąż wypowiedział swoje najbardziej zwodnicze kłamstwo. Na pewno nie umrzecie. Bóg wie bowiem, że gdy z niego zjecie, otworzą się wam oczy i staniecie się jak On. Poznacie dobro i zło. Księga Rodzaju 3, 4, 5. Ta obietnica zakazanego poznania rozpaliła w Ewie niepohamowane pragnienie. Zerwała owoc, zjadła go, a następnie podała Adamowi. W tej jednej chwili wszystko się odmieniło. Wtedy otworzyły się oczy ich obojga i poznali, że są nadzy. Księga Rodzaju 3:7. Ich poczucie bezpieczeństwa i doskonałości zniknęło. Po raz pierwszy doświadczyli lęku i wstydu. Próbowali ukryć się za liśćmi, ale nic nie mogło zamaskować ich czynu. Kiedy Bóg ich zawołał, ich odpowiedź zdradziła ich przemianę. Usłyszałem twój głos w ogrodzie i przestraszyłem się, bo byłem nagi, więc się ukryłem. Księga Rodzaju 3:10. Teraz pojawiało się pytanie, co zrobi Bóg? Kara była nieunikniona. Gdy Bóg zapytał ich, co się wydarzyło, zamiast przyznać się do winy, Adam oskarżył Ewę, a Ewa winą obarczyła węża. Wtedy Stwórca wypowiedział wyroki, które miały na zawsze odmienić historię ludzkości. Bóg powiedział do Ewy: bardzo rozmnożę twoje bóle w czasie ciąży, w bólach będziesz rodziła dzieci. Księga Rodzaju 3:16.
Do Adama zaś skierował następujące słowa. Przeklęta niech będzie ziemia z twojego powodu. W trudzie będziesz zdobywał z niej pożywienie po wszystkie dni twojego życia. Masz Księga Rodzaju 3:17. Jednak najbardziej surowy wyrok dotyczył ich ostatecznego losu. W pocie czoła będziesz spożywał chleb, aż wrócisz do ziemi, z której zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Księga Rodzaju 3:19. Tymi słowami Bóg przypieczętował los Adama, Ewy i całej ludzkości. Śmierć nie była już tylko zagrożeniem, stała się nieuniknioną rzeczywistością. Ale tutaj rodzi się kluczowe pytanie. Skoro śmierć była już postanowiona, kto z nich miał umrzeć pierwszy? Aby znaleźć odpowiedź, musimy przyjrzeć się wydarzeniom, które nastąpiły po ich wypędzeniu z Edenu. Życie poza Edenem i początek śmiertelności. Egzystencja poza rajem była dla Adama i Ewy szokiem. Miejsce, które kiedyś znali jako doskonały ogród, stało się odległym wspomnieniem. Teraz musieli zmierzyć się z twardą rzeczywistością świata pełnego trudności. Adam, który został stworzony do radowania się rajem bez wysiłku, musiał teraz własnymi rękami uprawiać ziemię. Klątwa, jaką Bóg na niego zesłał, szybko zaczęła się spełniać. Ciernie i osty rodzić ci będzie i będziesz spożywał rośliny polne. W pocie czoła będziesz jadł chleb, aż wrócisz do ziemi. Księga Rodzaju 3, 18, 19. Ewa także nosiła ciężar swojego wyroku. Ból w czasie ciąży i porodu stał się dla niej nieustannym przypomnieniem o nieposłuszeństwie. Mimo to Bóg nie porzucił ich całkowicie. W swej łasce dał im odzienie, by ukryli swoją nagość. Pan Bóg sporządził dla Adama i jego żony odzienie ze skór i przyodział ich. Księga Rodzaju 3:21. To wydarzenie miało głębsze znaczenie. Aby zdobyć skórę na odzienie, musiała zostać złożona ofiara. Po raz pierwszy Biblia wskazuje na konieczność śmierci niewinnej istoty w celu zakrycia grzechu, co stanowi zapowiedź przyszłej ofiary Chrystusa. Narodziny Kaina i Abla, nowy początek czy nowy ból? Pomimo wygnania Adam i Ewa doczekali się potomstwa. Pierwszy urodził się Kain, a po nim Abel. Być może w tym momencie Ewa wierzyła, że jej cierpienie się zakończyło, że jej dzieci przyniosą nową nadzieję. Jednak rzeczywistość okazała się znacznie bardziej brutalna. A gdy byli na polu, Kain powstał przeciwko swojemu bratu Ablowi i zabił go. Księga Rodzaju 4:8. Po raz pierwszy Adam i Ewa zobaczyli śmierć na własne oczy.
To, co wcześniej było jedynie odległym wyrokiem, stało się przerażającą rzeczywistością. Ewa musiała żyć ze stratą swojego dziecka i świadomością, że jej własny pierworodny syn został mordercą. Pierwsze zabójstwo w historii ludzkości popełnił jej potomek, będący odbiciem grzechu, który sama wprowadziła na świat. Od tego momentu życie Adama i Ewy było nieustanną lekcją cierpienia. Ich ciała zaczęły się starzeć, odczuwali zmęczenie, a choroby stopniowo zaczęły się pojawiać. Pozostawało kluczowe pytanie: kto umrze pierwszy? Biblia mówi nam, że Adam żył 930 lat, ale na temat śmierci Ewy nie ma żadnej wzmianki. To właśnie w tym momencie tajemnica zaczyna się pogłębiać. Jeśli Biblia milczy na temat końca Ewy, co to właściwie oznacza? Aby znaleźć odpowiedź, musimy przyjrzeć się dokładnie chwili śmierci Adama i temu, co Biblia chce nam przez to przekazać. Śmierć Adama i cisza. Na temat Ewy. Czas mijał, a życie Adama stało się prawdziwą próbą wytrzymałości. Człowiek, który niegdyś spacerował z Bogiem po ogrodzie Eden, teraz patrzył, jak jego potomkowie rozmnażają się w świecie, gdzie śmierć stała się nieodłączną rzeczywistością. Ale istnieje jeden niezwykle istotny szczegół. Znamy dokładny czas życia Adama, jednak w odniesieniu do Ewy Biblia nie wspomina nic o jej śmierci. I było wszystkich dni życia Adama 930 lat i umarł. Księga Rodzaju 5:5. Tymi słowami historia pierwszego człowieka dobiega końca. Adam, który został stworzony przez samego Boga, w końcu doświadczył tego, przed czym był ostrzegany w Edenie – śmierci. Znaczenie śmierci Adama, fakt, że Biblia w sposób wyraźny odnosi się do śmierci Adama, nie jest przypadkowy. Informacja ta pojawia się w genealogii Seta, jego trzeciego syna, i wyznacza pewien schemat, który powtarza się w Księdze Rodzaju i umarł. Ta fraza staje się znakiem rozpoznawczym genealogii potomków Adama. Jego śmierć nie była jedynie osobistym doświadczeniem, lecz stała się początkiem nieuniknionego cyklu dla całej ludzkości. W tym miejscu pojawia się istotna kwestia. Adam zmarł, lecz Biblia nie podaje żadnej informacji o śmierci Ewy. Dlaczego Biblia milczy o śmierci Ewy? Istnieje kilka teorii wyjaśniających, dlaczego śmierć Ewy nie została zapisana w Biblii. Pierwszy. Tradycja patriarchalna. W starożytnych czasach genealogie skupiały się głównie na linii męskiej. Chociaż Ewa odegrała kluczową rolę w historii ludzkości, nie została uwzględniona w rodowodach. Drugi. Przekaz teologiczny.
Niektórzy uczeni twierdzą, że pominięcie Ewy w zapisach biblijnych podkreśla jej symboliczne znaczenie jako matki wszystkich żyjących. Księga Rodzaju 3:20, co akcentuje jej rolę w kontynuacji rodzaju ludzkiego. 3. Skupienie się na męskiej śmiertelności. Biblia wyraźnie wskazuje, że to Adam jest przedstawiony jako ten, który wprowadził grzech i śmierć na świat. Dlatego jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak też śmierć przeszła na wszystkich ludzi, ponieważ wszyscy zgrzeszyli. List do Rzymian 5:12. Fakt, że to Adam jest główną postacią w tym kontekście, podkreśla jego odpowiedzialność jako przodka upadłej ludzkości. Ale co to oznacza dla Ewy? Czy jej nieobecność w zapisach sugeruje coś głębszego? Aby to zrozumieć, musimy przyjrzeć się alternatywnym teoriom dotyczącym jej losu. Ewa symbolizuje ciągłość ludzkości oraz obietnicę odkupienia, co może tłumaczyć, dlaczego Biblia nie wspomina o jej śmierci. Jej rola wykracza poza ziemskie życie. Teksty apokryficzne, Księga Jubileuszów. Poza Biblią istnieją starożytne teksty, które oferują alternatywne wersje dotyczące śmierci Ewy. Księga Jubileuszów, apokryficzne pismo o korzeniach żydowskich, wspomina, że Ewa zmarła 6 lat po Adamie. Jeśli to prawda, oznaczałoby to, że była świadkiem śmierci swojego męża i przez pewien czas żyła w samotności, zanim odeszła. Czy milczenie o Ewie miało cel teologiczny? Istnieje także możliwość, że pominięcie informacji o jej śmierci było celowym zabiegiem. W wielu fragmentach Biblii Bóg posługuje się ciszą, by podkreślić ważniejsze aspekty historii. W tym przypadku nacisk kładzie się na śmiertelność Adama i los upadłej ludzkości, podczas gdy Ewa jest związana z ideą przyszłego zbawienia. To podejście przypomina inne, znaczące milczenie biblijne, dzieciństwo Jezusa. Choć jest on najważniejszą postacią chrześcijaństwa, Biblia zawiera niewiele informacji o jego młodych latach. Podobnie brak relacji o śmierci Ewy może kierować naszą uwagę na obietnicę życia wiecznego, zamiast skupiać się na jej odejściu. Więc kto zmarł pierwszy, Adam czy Ewa? Nie mamy jednoznacznej odpowiedzi, ale dostępne dowody sugerują, że Ewa mogła przeżyć Adama, doświadczając jego śmierci i obserwując dalszy rozwój swojego potomstwa. Jednak kluczowym przesłaniem tej historii nie jest to, kto umarł pierwszy, ale czego ich życie uczy nas o grzechu, odkupieniu i nadziei. Jakie znaczenie ma ta historia dla nas dzisiaj? Historia Adama i Ewy To nie tylko starożytny przekaz, lecz także odzwierciedlenie naszej rzeczywistości. Zamiast zastanawiać się, kto pierwszy odszedł, warto skupić się na głębszym przesłaniu tej opowieści, kruchości ludzkiego istnienia, konsekwencjach grzechu i obietnicy odkupienia. Od chwili, gdy skosztowali zakazanego owocu, śmierć stała się nieuniknioną rzeczywistością dla wszystkich ludzi. Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem łaski Bożej jest życie wieczne w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. List do Rzymian 6:23. Ten werset przypomina nam, że chociaż Adam i Ewa sprowadzili śmierć na świat, Bóg nie pozostawił ludzkości bez nadziei. Od samego początku istniał plan zbawienia. Jak bowiem w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy zostaną ożywieni. Pierwszy list do Koryntian 15:22. Zatem najważniejsze pytanie nie brzmi, kto umarł pierwszy, lecz jak wykorzystujemy życie, które nam dano. Adam i Ewa podjęli decyzje, które wpłynęły na całą ludzkość. Jakie decyzje podejmujemy my? Biblia naucza, że śmierć jest nieunikniona, ale w Chrystusie mamy nadzieję na coś więcej. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Ewangelia Jana 11:25. Czy żyjemy świadomie, czy po prostu pozwalamy, aby czas nam umykał? Jeśli historia Adama i Ewy przekazuje nam jakąś lekcję, to jest nią następująca prawda. Grzech oddziela nas od Boga, ale Jego łaska daje nam możliwość powrotu do Niego. A teraz pytanie do ciebie, jak przeżywasz swoje życie?